Siema, siema, z tej strony Arion i Kutka.
Kutka!
Dzisiaj pokazujemy triki na rowerze. Tutaj Kutka będzie zaraz jechał na jednym kole. Będzie próbował. Tu jest mój rower.
Mam szansę.
Mój rower, mam nadzieję, że widać.
Nie. A, i nie żadnych hejtów, nie?
Zobaczymy, jak Kutka będzie jechał na jednym kole, czy mu w ogóle to wyjdzie.
Tak ogólnie bez hejtów, bo was zbanujemy.
Czekaj, przyjdę. Tak. Jest taka pewna zasada na tym kanale. Oglądajcie do końca.
Bo inaczej czeka was ban.
Nigdy do połowy.
Bo czeka was ban.
Tak. Jak obejrzycie do połowy, to czeka was bana. Jest taka zasada na tym filmie. Więc musicie zawsze do końca oglądać.
Powiedz o tym filmie tamtym. Powiedz o tamtym filmie, co nagrywaliśmy.
No i też wpadajcie na film z Mustangami. Nazywa się Mamy Mustangi. Teraz Alex próbuje jechać na jednym kole Kutka. Prawie wyszło.
Heaven.
Dobra, a to...
We heaven. Ale jeszcze raz, bo ja...
No jeszcze raz.
Teraz to był ten trik.
A to, no to zaraz mi pokaż, jak ja robię drifta, nie?
No tak.
No to tak, ale to chyba na następnym filmie, nie?
Chyba tak.
No to na następnym filmie pokażemy drifta. Wpadajcie na następny film. W ogóle.
I 3, 2, 1.
Prawie było, dobra.
Prawie. I ostatnia próba, dobra?
Ostatnia próba. Subskrybujcie ten kanał i lajkujcie. Na 5000 subów pokazujemy twarz, a na 100
A jak wam się coś nie podoba, to po prostu napiszcie, to to poprawimy.
Tak, a na 100 tysięcy subów będzie piosenka, lajkujcie ten, a na milion subów zrobimy wszystko, co się da.
Było ładnie.
Mogłeś jeszcze jechać, ale dobra. No to teraz chyba...
Nie chciało mi się.
No to chyba, że się widzimy w następnym filmie i po prostu robimy drifty, pokazujemy.
Dobra.
No to...
Siema, siema, siema!
Siema. <laughs> Dobra, no tak.
Dzisiaj jestem dziwny.
Pa, pa.
Nara!